Z najpopularniejszych dotacji, które w tej chwili, z których klienci mogą skorzystać, to są dotacje z programu Czyste Powietrze, Mój Prąd i Moje Ciepło. I tutaj można sobie sfinansować m.in. pompy ciepła, no i przy okazji również instalacje fotowoltaiczne. Jeżeli klient posiada dochód obecnie za 2022 rok do kwoty 1894 zł w gospodarstwie wieloosobowym, może ubiegać się o tak zwane prefinansowanie. Jest to forma zaliczkowania inwestycji. Tak naprawdę klient nie musi posiadać na moment rozpoczęcia inwestycji żadnego zaplecza finansowego, żeby móc rozpocząć taką inwestycję. Składa się w WFOŚ-u wniosek wraz z umową, jaką klient podpisał z wykonawcą i na tej podstawie WFOŚ wypłaca dla wykonawcy 50% w formie zaliczki przed rozpoczęciem inwestycji, natomiast druga część zostaje wypłacona po zrealizowaniu inwestycji, po złożeniu wniosku o płatność. VAT jest w dotacjach niekwalifikowany i to klient powinien ten VAT uiścić z własnych środków.